A Maciuś na spacerze. I co najciekawsze, Maćkowi towarzyszy wesoła ciotka. Maciek już wygląda, że został osiodłany przez wesołą ciotkę. Już się tak nie prycha, nie paca ją. O. A nie je. <laughs> Ej, pochwaliłem, ale już nie jest taki ostry jak przedtem. No, a Romeo to toleruje tam. Z Romeo to... A, ciotka. Romeo to się z wszystkimi dogaduje. O nie, nie. <laughs> Maciek pokazuje stanowczo nie. Chodź, idziemy, Maciulek. Chodź, Maciulek, chodź. Widzisz, jakie masz powodzenie? Ale się zjeżył aż trochę. Maciek ma powodzenie, ale co z tego, jak on nie chce tego powodzenia. Inne koty to by się cieszyły. O, muszę zobaczyć, jak ładnie stokrotki się rozwinęły. Jakie dywany stokrotek są. Aż zrobię przybliżenie. Zrobimy przybliżenie stokrotek. Zobaczcie. Jakie dywaniki. Piękne. Się przypomina dzieciństwo, łąki. W maju pełne stokrotek. No, idziemy. Idziemy. Zobaczymy, dokąd nas Maciuś zaprowadzi. Romeo tu, a Maciuś tu. I co, Maciulku? Kicia. A gdzie Maciek? A przeszedł na tamtą stronę. Maciek tu. A Margolcia? Margolcia mieszka tutaj, na tym oddziale. I czasami, a właściwie często jest tutaj widywana. Ale rano wygląda, że jej jeszcze nie ma. Że jest na oddziale.
Nie widać jej. Lubi tutaj sobie przesiadywać w krzaczkach. <coughs> Nie ma jej. Chodź, ciotka. U nas panie posadziły kwiatki. To są chyba bratki, tak? Przynajmniej ten. A gdzie Maciuś? Tu jest Romeo. A Maciulek? Maciuś! Straciłem cię z oczu. No Maciuś gdzieś poszedł. Maciuś! A tutaj, kochani, tu jest kapliczka. I tutaj pod tą kapliczką umieściłem pudło tekturowe, a w środku była lodówka turystyczna, plażowa, zrobiona na domek. No i trzy dni temu zaczęło się sprzątanie. Sprzątanie się tak zaczęło, że domek zginął. I próbowałem dochodzić, gdzie ten domek jest. Oczywiście wszystkie osoby, które pytałem, a tutaj brały udział, może nie wszystkie pytałem, to powiedziały, że nie było. Że już nie było. I domek wcięło. No. A i wygląda, że sprawa już jest pozamiatana, czyli domka nie odzyskam. Ale ja mam sposób. Ponieważ to jest ten oddział, to pójdę do tej pani kierownik tego oddziału, powiem o całej sprawie i zażądam zwrotu domku. Niech ona tam dochodzi między swoimi pracownikami, który to mi podprowadził ten cały mój mobilny domek. A jeżeli będą głupa rżnąć, że nic nie wiedzą, że nikt nie wie, czeski film, to ja zabiorę tytułem rekompensaty ten domek. I zobaczcie, tu jest domek dla kotków. I co z tym domku? Zamknięty ten domek. To jak te koty tu mają siedzieć w tym domku? No. No jak? Koc wyłożony. No to jest gniazdko. To jest tyle dobre, że tutaj zimą można żarówkę zainstalować i będzie ogrzewanie. Nawet zimą teraz. W ciągu dnia. Lata nawet. Karmią, to jest jedzenie.
Ciotka przyszła. Szukamy Feliksa. Jedzenie tutaj też wykładają. Felix! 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 No. Nie pokazują się, ale one gdzieś tutaj są. W pobliżu. Tutaj zapewne jedzenie jest wyłożone, bo widzę salaterki. Zaraz zobaczymy, co im wyłożyli. Romeo! Zaraz zobaczymy. O, było jedzenie. Było, ale nie ma. Nie ma już jedzenia. Proszę. Było, ale się zmyło. Pan dyrektor popielniczkę ma. No dobra. Romeo przyleciał, ale już nie ma nic do jedzenia. Nie, Romeo? Tylko zapach pozostał. <laughs> Aż oblizuje. Ciotka też idzie. Chodź, Kicia. A, obwąchuję, bo tutaj koty na takich narożnych krzewach zwykle sikają w punktach charakterystycznych. No ciotka, idź zobacz, ty też zlustruj, co tutaj jest, no. Aha, aha. To ty swój zapach zostawiasz tutaj? <clears throat> Wygląda, że tak. O. Żeby inne koty poznały. Nie sika, to tarza się. No musi zobaczyć, co tam za oknem jest. No chodźcie, podsadzę. Chodźcie, podsadzę, chodź. Chodź, Kicia. Nie chcesz, to nie. Do Romeo chcę. No to leć do Romeo.
No i tak wygląda spacer. <clears throat> Ale nie spotkaliśmy Feliksa. Mamy dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. A, zobaczy wróbelka. Niedziela, dzień wyborów do Europarlamentu.